A tym bardziej tego podawać gdzieś dalej. Bo mi wizerunek psujecie. Psujecie mi wizerunek. Co wy robicie? Oh no. Nie dam się nabrać. Dla mnie w życiu liczy się tylko pianka. Dużo pianki. Zrobiłam sobie kucyka. Patrzcie, jakiego mam sweetaśnego kucyka. Sweetaśny kucyk. Czekajcie, bo mi z nosa kapie. Wszędzie mi po twarzy skapuje. Czekajcie, tylko się powycieram, bo pianka jest wszędzie. Pianka wchodzi wszędzie. Ach, ta pianka. O nie, o nie. Oh no, patrzcie. Cały ręcznik jest w piance. Cały ręcznik jest czarny od tego sprayu. Ale to syf. Wszystko do prania, łazienka zalana. To jest kucyk. Patrzcie, jaki mam sweetaśny kucyk. Oh no. Pianeczka, pianeczka. Wszystko, żeby było więcej pianki. Jak tego nie usuniecie, to was pozwę. Kurde, mam piankę w oku, ależ piecze. Nie wyzywaj mnie. Obraziłaś mnie. Nie jestem kretynką. Oh no. Pianka w oczku. Trzeba się powycierać teraz. Są dwa filmy na YouTubie. Nie, nie ma żadnych filmów, bo skoro prosiłam, nie nagrywajcie. To znaczy, że nie nagrywacie. Rozumiecie? Bo nie wyraziłam zgody. Nie jestem. Oh no. Co wy odwalacie? Czekajcie, postawię telefon tak, bo ładowarka mi przeszkadza. O nie, o nie. O nie. Co wy robicie? Czekajcie. Wycieram ręce z pianki, już sprawdzam. Już sprawdzę. Sprawdzę sobie na YouTubie. Wiem, że to dla beki, wiem, że mnie wkręcacie, ale i tak to sprawdzę. Bo jestem bardzo inteligentna i to sprawdzę. Nie wierzę wam. Po prostu wam nie wierzę. Będziesz prowadzić live'a z Najką? Tak. Jak mnie Najka doda, to oczywiście ją dodam. Ale nie wiem, czy Najka ma teraz live'a. Czemu ja na was patrzę? To prawie każdy ma mnie na profilowym. O co tu chodzi? Przecież prosiłam, nie róbcie mi screenów. Co wy odwalacie? Wszystkich was pozwę. Pożałujecie tego. Ja pierdolę, co tu się odwala? Co tu się dzieje?
Tak, zrobię fryzurkę z pianki. Tylko na razie jest za mało pianki, nie? Czekam, aż będzie więcej pianki, pianki, pianki. Pianeczka. Będziemy jeść piankę. Będziemy jeść piankę? Będziemy jeść piankę. Dobra. Kamuś dodał film z tobą. Przestańcie, przestańcie. To już jest śmieszne. Kamuś. On jest sławny. Nigdy by o mnie nie nagrał. Myślisz, że ja jestem głupia? Nie wkręcicie mnie. Nie nabiorę się na to. Oh no. Jak Kamuś by to nagrał, już przepraszam. Gdyby Kamuś to nagrał, to byłabym skończona. <laughs> Ale nie, że mnie wkręcacie. Oh no. O nie, moje oko. Moje oko swędzi. Moje oko. Potrzebuję ręcznika. Muszę to powycierać. Pianka w oku. Oh no. Nie ustawiajcie mnie na profilowe. Pianka w oku, tragedia. Nie ustawiajcie mnie na profilowe. Prosiłam was. Co? Klaudia Zabrzewska, pato-influencerka i aferzystka. Znajoma Izy Kisio-Skorupy. Aha. Śmieszna jesteś. Nie wkręcicie mnie. Nie jestem głupia. Dobra. Za chwilę już spłukujemy, ale na poważnie, spłukujemy to wszystko z siebie. Koniec z pianką. Koniec z pianką. Spłukujemy wszystko i czas na wielkie suszenie. To również będzie mega zabawa. Będzie mega zabawa. Za chwilę suszymy. Oh no. Pianka wszędzie, już mnie skóra od tego swędzi. Czas na wielkie zmywanie pianki. Każdy macie na profilowym. Nie każdy ma mnie na profilowym. Czemu? No, kilka osób ma mnie na profilowym, to prawda. Kilka osób ma mnie na profilowym, ale macie to w tej chwili usunąć. Prosiłam was, nie nagrywajcie. Nie róbcie mi screenów, nie podawajcie tego dalej, bo będę skończona. Wy mi po prostu, wy mi wizerunek niszczycie. Co wy robicie? Wszystkich was pozwę.
Co? Co się tu dzieje? Usuńcie to w tej chwili. Julia, nie wyzywaj mnie, bo cię zgłoszę. Nie nazywaj mnie kretynką, nie jestem kretynką. Już cię zgłaszam. Sama jesteś. I siejesz nienawiść. Oh no, jak mokro mi w główkę, mokro mi w główkę, oczka mnie swędzą. Czas to zmywać.